Cześć moi drodzy, z tej strony Nitka. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Sielankowy Minecraft. Yy, moi drodzy, co dzisiaj zrobimy? Yy, przejdziemy się do jakiegoś systemu jaskiń. Yy, niestety yy, nie przejdziemy się do systemu jaskiń znajdującego, zna, znajdującego... O matko, ale mi się plącze yy, język. To pewnie przez to, że dawno nie nagrywałam. Yy, więc tak, jeszcze raz. Yy, nie przejdziemy się tam do tego yy, systemu jaskiń, dlatego że próbowałam się tam dostać i szczerze powiedziawszy, yy, generalnie nie wiem, jak to zrobić, bo tam po prostu jest strasznie płytko i no w zasadzie nie ma za bardzo połączenia tutaj tej góry z tym systemem jaskiń, który gdzieś tam pod spodem widziałam. Więc pomyślałam sobie, że pójdziemy do innego systemu jaskiń, który sobie oznaczyłam już wcześniej, już prawie że na samym początku, kiedy zaczynałam grać na tej mapce. A mianowicie tutaj. Spadaj do zagrody. O, właśnie tutaj. I, i tak, tam sobie pójdziemy. Ponieważ wydaje mi się, że Wydaje mi się, że tam znajdziemy um, to, na czym mi zależy, czyli y, żelazo, ponieważ no, cierpię na potworne braki żelaza. Tylko kurczę... O, o jest. Właśnie. Yy, no i tak, yy, dzisiaj będzie taki luźny odcinek. Z tego względu, że... Miecz! O. No. Dzisiaj będzie taki luźny odcinek z tego względu, że projekt, który był przewidziany na dzisiejszy odcinek, nie jest jeszcze skończony. No, jeśli mam być w ogóle całkiem szczera, to naprawdę jestem daleko, daleko w polu i strasznie mi z tym źle i strasznie mi wstyd. No ale cóż, bywa. Mm, dlatego tutaj mm, nagram taki e, odcinek bardziej przygodowy. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko. No i oczywiście yy, ten odcinek będzie z korzyścią dla mnie, bo oczywiście zdobędę to, na czym aktualnie mi zależy. A kto wie, może jeszcze uda nam się jakieś tam skarby po drodze wydobyć, znaleźć, typu może jakieś diamenty?
Nie powiem, nie pogardziłabym. Off, matko, tak się przecież nie robi. Aha, widzę creepera. Dobra. Hmm. No, jeśli mam być szczera, nie za bardzo przepadam za takimi wąwozami. Wolę systemy jaskiń. No, ale jak się już się traf-, jak już się jakiś trafił, no to zejdziemy na dół, zobaczymy, co tam w trawie, w, yy, przepraszam, w koblu piszczy. I, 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 i. Tutaj, skoro już jesteśmy tak blisko, a jeszcze jedna sprawa taka, to sobie <clears throat> zdobędziemy tego żelaza. E, no, ja wiem, że narzekam na brak żelaza, a tutaj y, z żelaznymi narzędziami paraduję. Ale co tam. Tak czy inaczej, y, wiele by tego, wiele, gdybym nie użyła... Ała! Aha, o jeny, się wystraszyłam, myślałam już prawie, że spadnę. Uff. No, yy, nawet jeżeli bym po prostu nie robiła żelaznych narzędzi, to niewiele by zmieniło. Tak, tak czy inaczej. A poza tym bardziej komfortowo się wydobywa. Dobra, teraz jak tam zejść na dół, żeby... Hmm, żeby nie zostać zjedzonym. E, co ja wam mogę ciekawego powiedzieć? Mm, zawsze nasuwa mi się na myśl to, jak zaczynałam grać w Minecrafta. Jaki byłam w ogóle... No po prostu miałam zawsze tak w gaciach przed tymi potworami. A jeszcze kiedyś w ogóle nie było ym, łóżek. Człowiek zawsze musiał jakoś noc przeczekać. O, ciekawie było. A ja szczerze powiedziawszy, no nie przepadam za takim łażeniem po jaskiniach, bo się strasznie boję, co mi tutaj może, kurde, wyleść i, i zdarza mi się, że krzyczę.
I to jest z jednej strony strasznie głupie, a z drugiej strony prześmieszne, bo, bo bać się pikseli to naprawdę nie ma się czym chwalić. Chyba widzę szkieleta. I miałam wrażenie, że słyszę Edka, ale... Hmm. A. Oj, biedaczysko nie może wyskoczyć. A to pyszek, haha. Oj, oj, oj. Kurczę, molek. Nie no, powiem wam, naprawdę się stracham. Dlatego też nie lubię wąwozów, bo mam wrażenie, że coś mi zaraz spadnie, kurde, na łeb. Ojej, no kurczę, jeszcze ten... Ach, gacek. Dobra, gdzie jesteś i dlaczego się ukrywasz? No, także jak kiedy zaczynałam grać w Minecrafta, to to był dla mnie w ogóle horror. Yy, w ogóle to moje granie na początku to było naprawdę śmiechowe. Yy, tą grę pokazał mi mój brat. I na początku oczywiście nie byłam w stanie, że tak powiem, zapewnić sobie jakiejś tam kryjówki na pierwszą noc i oczywiście zawsze ginęłam. A krzyczałam przy tym niesamowicie. Masakra po prostu. No więc mój brat wspaniałomyślnie postanowił mi wybudować e, jakiś tam domek. I e, wyobraźcie sobie, że tak się bałam wychodzić z tego domku, że po prostu tak się bałam nocy, że w ogóle nie, w ogóle nie wychodziłam. Ała, i gdzie ty jesteś? Ajajaj! Oj, kurde! Kurde. Auć. Nie no. Ta tu co się dzieje?
O, masakiera! Tego się nie spodziewałam. W którą stronę ja mam iść? O kurde, i noc zapada. Ale jak ja łóżko zniszczyłam? Ja pierdzielę. Zaraz, chwilunia, nie, to chyba w drugą stronę. O kurde. O masakiera, w którą stronę do domu? Tego nie było w planach, halo. Ha, mam wrażenie, że idę w dobrą stronę, bo coś mi się kojarzy, że też wtedy mi się mapa tak psuła. No kurde, co za pechozol. Ta, jeszcze noc, tak. O, jeszcze łucznik. Wiecie co? Chwilunia, może to coś pomoże. Hmm. Pomogło. Aha, już wiem, gdzie jestem. No, całe szczęście. Ja tam byłam? Dobra, to pójdziemy sobie tędy. O, właśnie tam jest mój domek. Au! Uff. Jeszcze creeper przede mną, nie. Aaa! Kurde, nie rozpędziłam się i zaraz mi to wybuchnie, znając życie. Jezus. O, masakiera. Dobra, trzeba wrócić yy, na chwilę do domu. Zabierzemy żarło. O jejka! Jakim cudem! Chodź tu! Ja nie mogę! Tego się w ogóle nie spodziewałam. Chodź tu. Wara od mojego domu. No chodź tu. O Jezus.
Chodźże tu. Auć. I kolejna dziura do łatania, matko. <sighs> Jesus. No, chyba tutaj ten kącik jest niedoświetlony. Uff. No. O matko, jeszcze telefon mnie teraz wystraszył. Dobra, więc moi drodzy, ja zrobię krótkie cięcie. Zobaczę, ile mi się nagrało i wrócę do miejsca, gdzie zginęłam. Może uda mi się coś w ogóle tam jeszcze pozbierać. Uff, dobra, odzyskałam wszystko. Trochę strachu się najadłam. A teraz się najem naprawdę. Oczywiście mam taką yy, przypadłość, że często zapominam... O, jeszcze tutaj coś z moich rzeczy. Że często właśnie zapominam się pożywiać i właśnie mam mało życia. Ojejka. Dobra, um, miałam nagrania około tam trzynastu minut. Więc jeszcze troszeczkę i będziemy kończyć. Ponieważ no nie chcę aż takich długich odcinków robić, żeby nikogo nie zanudzić. No ale podejrzewam, że mój wybuch paniki to w ogóle postawił wszystkich na nogi. O, żelazo. Uff. Naprawdę, dawno się tak nie przestraszyłam. W ogóle nie oczekiwałam, że ktoś mi tutaj się urodzi w domu, no. Kurde, nie lubię chodzić w górę. Uff. No więc tak. O czym ja wam opowiadam? O mojej panice w Minecrafcie. I nie, nie dokończyłam wam opowieści o moim pierwszym domu. Mianowicie tak bardzo się z niego bałam wychodzić, że w ogóle z niego nie wychodziłam tak naprawdę. Zrobiłam sobie taką prywatną kopalnię.
Yy, I w zasadzie tylko yy, chciałam rozbudowywać mój dom, a ponieważ nie miałam śmiałości wyjść, więc rozbudowywałam dom wszerz. Yy, o, przepraszam. Yy, wzwyż. Yy, tak. No i pewnego pięknego dnia zostawiłam komputer włączony. Z Minecraftem oczywiście. Yy, I mój wredny brat postanowił mi zrobić psikusa. Yy, psików, psikus mu się udał. A mianowicie co to było? Postanowił um, podpalić mi chałupę. Skombinował szybko. Um, skombinował zapalniczkę. Podpalił mój dom, który był y, częściowo drewniany. I zszedł do kopalni, żebym od razu nie mogła zobaczyć, że coś płonie. I tym oto sposobem mój domek się y, spalił i musiałam się przełamać i w końcu wyjść, że tak powiem, na powierzchnię. I musiałam po prostu zacząć już grać tak no normalnie. Co oczywiście mi pomogło. Kurczę, jakaś taka nędzna ta jaskinia. Hmm. Hmm. Może gdzieś tutaj coś jeszcze się kryje? Gdzieś tu słyszę zombiaki, więc... A może w dół? O, węgiel znalazłam. Ale ja proszę o żelazo. O, tutaj. Dzień dobry. Halo? Dzień dobry. Sporo was tutaj. Żeby tylko nie było łucznika, to będzie dobrze. O, no chodź, chodź. No chodź, haha. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Um. <coughs> Kurde Molek, musicie tak hałasować. Cicho tam. O Boże. Wiecznie dławiące się w stwory.
No, a tak przy okazji właśnie Minecrafta pokazał mi mój brat. E, dlatego z tej okazji pozdrawiam cię, Marcin! I tak yy, podlecimy sobie w tą stronę. Mam nadzieję, że nam na głowę nic nie spadnie. Wiecie, ze strachu... Oła, ała, ała. O kurde, nie mam... O jeny, o jeny, zaraz mnie zabiją. Szlag by to. W ogóle zapomniałam sobie przyszykować mieczyka, no. A już, a już mnie dopadły, już mnie osaczyły. Ała! Co za wredne stwory. O nie, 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 nie. O, matko. Nie, to jest prawdziwy pech. I jeszcze raz. Ale teraz w ogóle wydaje mi się, jakbym była w całkiem innym miejscu. Dobra. Ojejka, nie wiem czemu, przecież przed chwilą... Przed chwilą spałam we własnym łóżku. I powinnam się przecież obok niego odrodzić. Więc no nie wiem naprawdę, co jest grane. Hmm. <sighs> Będę znowu musiała, kurczę, iść po mój staw. Matko, jakie to denerwujące. Już dawno nie, zgi- nie zginęłam naprawdę tak szybko, w tak krótkim... Tfu, tyle razy w tak krótkim czasie. Jest naprawdę frustrujące. No ale teraz przynajmniej mamy dzień. Ja coś czułam, że ten odcinek to będzie jeden wielki fail. Co ja mam tu zrobić z tym wyrkiem? Przecież tutaj się kładłam. Hmm. Dobra, później się tym zajmę. A na tą chwilę pójdę raz jeszcze pozbierać swoje rzeczy. No i myślę, że y, chyba na tym zakończę mój przypałowy odcinek, bo... No bo jest przypałowy, jak cholera.
Mm, więc tak, kolejny odcinek kiedy się pojawi? Mm, no, obiecałam, że będę co najmniej raz w tygodniu jakiś dodawać. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić to szybciej. Mm, mam nadzieję, ale też nie chcę obiecywać ze względu na to, że yy, po prostu jest pewna rzecz, która mi to troszeczkę utrudnia. Mm, niezależna ode mnie. Jest to po prostu... O kurde, no nie! Kolejny fail! O matko, i bez pochodni, bez niczego. Ja chcę do góry. O, jest. Nie, to jest po prostu nie do pomyślenia. Yy, no i tak, kontynuując. Yy, po prostu no... Yy, mam nadzieję, że te moje niedogodności, utrudnienia i w ogóle niedługo miną. Yy, bo powiem wam, zmaganie się z... <clears throat> No, ja nie mogę, no kurde. Ty, no nie, na pewno go załatwię w tej zbroi. Ja pierdzielę. Nie, jak to będzie, jak to będzie... Spadaj, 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 spadaj. No dalej. Oh! Wiecie co? Chyba potrzebuję przerwy. Nie, na pewno potrzebuję jedzenia. O, masakiera. Jeny, ile mam strzał w głowie. O losie. Dobra, yy, to ja ten się tutaj zamuruję i może w, skończę w spokoju odcinek. Uuu, od razu mi ulżyło. No, więc tak, yy, reasumując, yy, mam nadzieję, że moje yy, niedogodności wkrótce miną, które są naprawdę niezależne ode mnie.
Yy, I po prostu dzięki temu będę mogła sobie... Yy, nie będę musiała się walczyć ze sobą, żeby yy, nagrywać. Yy, no i będę to robiła yy, przede wszystkim z większą przyjemnością, a nie myślała tylko o tym, yy, no jak mi jest, że tak powiem, niekomfortowo. Hmm. Okej, więc no tak, ja z tego miejsca żegnam się z wami. Chyba jednak wrócę do domu albo sobie, nie wiem, yy, przełączę na peaceful, żeby w ogóle stąd wyjść, bo to, co tutaj się dzieje, to ja po prostu nie ogarniam. Naprawdę nie ogarniam. Yy, I mam nadzieję, widzimy się niedługo, yy, kiedy to już będę wam pokazywała skończony przyszły projekt. Także trzymajcie się, oglądajcie mnie następnym razem i do zobaczenia. Pa, pa!